Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak zdobyć całkowicie za darmo w niespełna minutę ten naszyjnik NARS Flower Necklace, przedmiot całkowicie za darmo i poświęcisz swoją minutkę i dostaniesz ten prezent. Także zapraszam. A więc tak, jeżeli będziecie już w gierce, to musicie iść za tymi strzałkami, żeby dostać ten item, więc pójdziemy, ten przedmiot, item. Strzałeczki te białe nam pokazują, gdzie mamy się udać i zaraz wam pokażę. Jest to całkiem prosty sposób, żeby zdobyć item do Robloxa całkowicie za darmo. Wchodzimy sobie tutaj, musimy porozmawiać z tym panem tutaj. Kiedy porozmawiamy, dostaniemy odznakę Friend to Mr. Nars i Roblox Won Nars Welcome Gift Award, jak widzicie. Więc naprawdę całkiem spoko, możemy sobie tu cyknąć fotkę, miejmy nadzieję. <laughs> I teraz tak, zobaczcie sobie na twój ekwipunek. Jak widzicie, w moim ekwipunku już znajduje się ten item, który dostaniecie całkowicie za darmo. Naprawdę to trwa nawet nie minutę trwało, żeby zdobyć ten przedmiot. NARS Flower Necklace całkowicie za darmo. Można sobie oczywiście zdobyć go. Bardzo serdecznie Was do tego zachęcam. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dajcie znać, co myślicie o tym. Do zobaczenia.